Dzień dobry, jestem Marysia, mama Renaty. Ja dzisiaj gospodarzę w kuchni. Przygotowuję pierogi z jagodami. Przygotowuję dwie szklanki mąki, szklankę wrzącej wody. Robię dołeczek, wlewam wodę. Nie jestem pewna, czy zabierze wszystko ta mąka. Mieszamy powolutku, wlewamy, próbujemy, jaka konsystencja. Tak, zarabiamy ciasto. Nie zużyliśmy wszystkiej wody, a jeszcze mamy dodać oleju. Tu mamy przygotowane borówki z łyżeczką cukru, żeby nasiąkły. Troszkę dajemy, czyli łyżeczkę bułki tartej. To wszystko musimy wymieszać. Tak. Teraz dodajemy oleju. Łyżkę oleju. Ale nie wiem, czy całą damy, bo to jest taka dość mała ilość tego ciasta. I wyrabiamy ciasto elastyczne, żeby się kleiło dobrze z boróweczkami, żeby tam nie popękały przy gotowaniu. Wyrabiamy ciasto na bardzo dobrze gładką masę. Musimy podsypać troszkę mąki jeszcze, bo nam się do stolnicy przykleja. A właśnie jagód to trzeba przynajmniej dwadzieścia pięć deko do takiej ilości ciasta. Wyrabiamy dobrze. No musimy dodać jeszcze mąki. Ciasto dobrze wyrobione. Zaczynamy wałkowanie. Musimy wywałkować niezbyt cieniutko, ale żeby było równo. Mamy rozwałkowane ciasto. Bierzemy szklankę. Troszeczkę musimy namoczyć w mące, żeby nam się bardzo nie przykleiło. Wykrawamy po kolei i będziemy nakładać owoce. Teraz nakładamy, bierzemy na dłoń, nakładamy owoce i zaklejamy, tak żeby się nam nie... I takie pierożki. No, układamy na tacy, podsypanej mąką. Do gotowania gotowe. Czekamy, czy woda się gotuje.
Będziemy wrzucać na wrzątek wody z odrobiną oleju. Tak przygotowane pierożki wrzucamy na osoloną z troszkę oliwy wody gotującą się wodę. Tak. Pierożki się pięknie ugotowały, żadna nie pękła. Wyciągamy po wyłączeniu wody, wyciągamy na talerz łyżką cedzakową i pierożki czekają, żeby ich zjadać, ale trzeba ich przyprawić albo masełkiem roztopionym, albo i cukrem posypane, albo ze śmietanką.
No kochani, dzisiaj miałam obiad ugotowany. No po prostu przypomniały mi się smaki z dzieciństwa. Pyszne pierożki, zaraz spróbuję. Uwielbiam właśnie ze śmietaną, dlatego dzisiaj są z cukrem i śmietaną, więc spróbujemy. Mmm. Ach, jakie pycha. Dzięki. <laughs>